Dzień dobry, drogie dzieciaczki. Dzisiaj Milk It Nirvany. Gitarkę mamy nastrojoną do Dis i zaczynamy od power chordziku na szósteczce, czyli tak sześć, osiem, osiem i mamy trzy uderzenia. I później dwa na siódemeczce strunę niżej, czy jest. Później jest trójeczka, dwa uderzenia. Po tych dwóch uderzeniach robimy, mamy, puszczamy paluszek wskazujący, jest tylko ta struna pusta, czyli jest. I później mamy trzy trójeczki, dwie czwóreczki i, i trzy zera. Czy jest. W drugiej części tak samo, od szósteczki, siódemeczka, trójeczka dwa razy, podnosimy, puste i trójeczka akcent. Mamy. Ten riffek to jest po prostu mistrzostwo świata. I drogie dzieciaczki, tym oto akcentem żegnam się z wami w tymże jakże fachowym odcinku i miłego dnia wam życzę. Pa!